My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić modowany strój dla kobiety. E, pierwsza postać to musi być właśnie kobieta, druga to musi być facet. Przełączamy się na zmianę postaci i wybieramy postać faceta. Zapraszam jeszcze do mojej ekipy w G T A Online, macie link w opisie bądź w komentarzu. No i dobra, teraz idziemy do sklepu. Jesteśmy w sklepie, to wchodzimy teraz, e, tutaj w ubrania i bez rękawniki i jest to numer dwudziesty ósmy. E, jak mamy bluzę tutaj na sobie, to ściągamy ją i wchodzimy potem w te bezrękawniki. To jest właśnie ten kolorowy. Kupujemy go i potem wchodzimy w kamizelki motocyklowe. I to jest numer pięćdziesiąt pięć. Widzicie, ta kamizelka, e, ta koszulka mi się zdjęła, ale zaraz zobaczycie, co trzeba zrobić, żeby była właśnie inna. Wchodzimy teraz w spodnie i to są shorty. Jest to numer dziesiąty. Kupujemy właśnie te shorty z numerem dziesiątym. Idziemy teraz do butów i nakładamy trampki. I są to te fioletowe bądź różowe trampki. Bardziej różowe. Kupujemy je i idziemy do akcesorii. Idziemy do akcesorii i w akcesoriach nakładamy rękawice. To jest numer dwunasty. No i teraz wychodzimy właśnie z akcesorii i idziemy do topów. I to są koszulki właśnie, zwykłe koszulki. I tam będzie właśnie taka czarna koszulka, będziecie mieć właśnie na tej kamizelce pokazana. E, pokazana będzie, będziecie mieć ją właśnie w kamizelce nałożoną. Jest to numer właśnie koszulki. Jest to numer dwadzieścia jeden, to jest czarna koszulka. Będziecie ją właśnie widzieć, bo ona będzie w tej kamizelce nałożona. Ona właśnie wam nie zniknie. To jest zwykła czarna koszulka. Jak ją mamy, to kupujemy ją i za-, e, zapisujemy ten strój. Zapisujemy go i po zapisie musimy się zabić.
Zabijamy się i idziemy do trybu kreatywnego. I w trybie kreatywnym tworzymy wyścig. Właśnie. Możecie też dołączać do mojej społeczności na PlayStation cztery. Zapraszam kumple Miksztyna. Wchodzimy właśnie teraz w kreator i na kreatorze robimy właśnie wyścig. Robimy, robimy wyścig lądowy obok domu Trevora, pamiętajcie. Tutaj właśnie na tym wyścigu ustawiamy wszystkie potrzebne szczegóły. Ustawiamy opis, fotkę, dajemy okrążenia, punkty kontrolne. Jeszcze dla przypomnienia pamiętajcie, że wyścig musi być powyżej jednego kilometra. No i stawiamy właśnie checkpointy. Jak postawimy właśnie checkpointy, zrobimy już wyścig, to robimy test wyścigu. Jak już przejechaliśmy ten wyścig, to go potwierdzamy. Wchodzimy teraz na zmianę postaci i na zmianie postaci usuwamy postać faceta. Pamiętajcie, nie usuńcie prawidłowej postaci, bo wam cały glitch się zepsuje. Jak już usuniemy postać faceta, to dajemy powrót do Grand Theft Auto pięć. Tam macie taki komunikat w dole, taki czerwony. I go klikamy i was wczytuje do fabuły.
Jak jesteście już na trybie fabularnym, to wchodzimy w online i tworzymy sesję tylko dla zaproszonych. E, teraz wchodzimy do sklepu i w sklepie zapisujemy obecnie strój, jaki mamy. Jak mamy jakiś fajny, modowany, którego nie chcecie stracić, to go zapisujemy. A jak mamy taki właśnie jak ja, to też go zapisujemy. Em, no i teraz wchodzimy w stroje właśnie linii śmierci i nakładamy ten biały strój z linii śmierci. Teraz właśnie wychodzimy i wchodzimy do Ammu-Nation. Jak nie mamy słuchawki L C D, to ją kupujemy i wchodzimy do misji Szemrany Glina. Pamiętajcie, na misji musicie dać stroje posiadane przez gracza, ponieważ to jest bardzo potrzebne, bo będziecie wtedy mogli dać stroje, które macie w swoim ekwipunku. Teraz dajemy strzałkę w prawo. No i widzicie, mamy taki strój z białymi joggerami. Możecie też do tego stroju dodać jakiś kolor torby. W linka Wam wstawię. W opisie będziecie mieć, jak zrobić jakąś fajną torbę kolorową. Jak jesteśmy już na akcji, to dajemy styl, akcesoria, dajemy strzałkę w lewo i wychodzimy. Wchodzimy teraz do sklepu. Ja tutaj sobie dodałem hełm kuloodporny, bo mi się to podobało. Ja sobie go dodałem, wy nie musicie. Możecie zrobić, możecie zmodyfikować różnie ten strój. No i teraz wchodzimy właśnie tam do lady i zapisujemy ten strój. Więc dzięki za oglądanie, do następnego. Yo, siemano.